Bogata Przewodniczka Kobiet to podcast o kobiecie, która pamięta, że pochodzi ze źródła i że jej prawdziwe bogactwo płynie z jej wnętrza. To nie jest podcast o byciu idealną, a o byciu prawdziwą. O kobiecie, która przestaje rozdzielać ciało, umysł i emocje od duszy, bo one wszystkie są całością. Łączę wiedzę z doświadczeniem, biologię totalną, medycynę chińską, jogę, mindfulness, ziołolecznictwo i soul coaching, byś mogła odkryć, że Twoje bogactwo jest już w Tobie, bo bogactwo to harmonia. A ja pomagam Ci ją odnaleźć. Usiądź wygodnie, zaparz zioła, otwórz głowę i serce, uruchom intuicję. Pozwól, by to spotkanie stało się początkiem Twojego wewnętrznego bogactwa. Jesteś w dobrym miejscu. To, że umysł jest neurotyczny, to już wiesz. A teraz zapytam Ciebie, czy Ty wierzysz w to, co Twój umysł mówi na Twój temat? Jakich przymiotników używasz, kiedy określasz samą siebie? Czy słyszysz to, jak on się do Ciebie zwraca? Czy na pewno taka jesteś? Czy Ty mu wierzysz? To, co słyszymy w naszej głowie, to jest echo tego, co już było, co już przeżyliśmy. To jest oczywiście jedna z tych tez, które ja przypieczętuję swoją ręką, bo to odkryłam i zauważam to w życiu codziennym. I powiem tak, kiedy słyszysz, co mówisz na swój własny temat, to to sprawdź. Nie wierz od razu swojemu umysłowi. Bo tak naprawdę, żeby dowiedzieć się, kim jesteś, uwierzyć w to, kim jesteś, to musisz przestać być tym kimś, kto stworzył cię w przeszłości. Swoimi rodzicami, swoimi nauczycielami, swoimi pracodawcami, pseudoprzyjaciółkami, pseudoprzyjacielami, pseudo-ex, ex. <laughs> Nasłuchałaś się dużo na swój temat i twój umysł to słyszał i wziął to sobie. Wziął to sobie, zaszufladkował w głowie i to jest taki nasz wewnętrzny krytyk, który uruchamia się w takich momentach, kiedy jesteśmy najmniej czujne. Wtedy, kiedy potrzebujemy wsparcia, to zamiast tego wsparcia przychodzi nasz przyklejony do nas, siedzący na naszym ramieniu krzykacz, wewnętrzny krytyk i zaczyna nam dokazywać. Bardzo często tak jest, że jesteśmy niewystarczające, jesteśmy takie, owakie. Ale czy tak naprawdę jest? Czy po prostu zdarzyła się jakaś sytuacja, która jest trudną i nawet jak dałaś jakąś gafę, nawet jak coś się wydarzyło takiego, że mogłaś lepiej, to może akurat w tym momencie właśnie nie mogłaś lepiej, bo zrobiłaś wszystko, co w twojej mocy na ten moment.
Tak, mamy w naszym umyśle taką część, w naszej głowie taką część, którą ja nazywam krytykiem wewnętrznym, o którym być może też już słyszałaś, i którym trzeba się zająć. Trzeba się z nim zaprzyjaźnić i wysłać go na jakąś wyspę, na przykład Malediwy, żeby sobie odpoczął. A my w tym czasie zadbamy o swój komfort, o swoje poczucie własnej wartości i zobaczymy, jak naprawdę jest. Ale żeby sprawdzić, jak naprawdę jest, trzeba się zatrzymać i odetchnąć, nabrać dystansu, zadbać o swój umysł, zrelaksować się, zrobić coś fajnego, nabrać dystansu i wrócić do tej sytuacji, a nie dokazywać sobie wtedy, kiedy i tak jest trudno, i tak jest ciężko. Ja za pomocą medytacji uważności poznałam swój umysł i tak naprawdę poznałam też samą siebie. Zobaczyłam, jakie etykietki mam przyklejone, a jaka naprawdę jestem. Chciałabym rozpatrzyć ten temat neurotycznego umysłu w kilku aspektach. Mówię Ci teraz o medytacji uważności, bo jest mi ona bardzo bliska, ale równie dobrze mogę Ci opowiedzieć jeszcze o soul coachingu. Jak ja używam soul coachingu do tego, żeby odkryć, kim naprawdę jestem, jaka naprawdę jestem i poczuć tak głęboko z trzewi, czego pragnę, a czego już nie chcę. Czym jest ten soul coaching? Soul coaching to jest metoda pracy z duszą, którą wniosła w życie Denise Linn. Ja jestem certyfikowanym soul coachem i za pomocą jej narzędzi ja nauczyłam się i teraz uczę innych, w jaki sposób można dojść do swojej prawdy, do tego, czego naprawdę pragniesz, do tego, jaka naprawdę jesteś. I to jest wspaniała metoda. Pomyśl sobie teraz, że mogłabyś naprawdę poczuć w zgodzie ze sobą, jaka jesteś. Nie jaka chcesz być, nie jaka byłaś, nie jaką cię widzą, tylko jaka jesteś. Odkryć, zachwycić się. No przecież każdy człowiek ma część ciemną i część jasną. No nie będziemy się czarować, odkryjemy też tą ciemną, ale kiedy zobaczymy ją tak naprawdę, możemy nad nią pracować, możemy coś zmienić, możemy coś wzmocnić. Ale w każdym człowieku jest to światło i najważniejsze jest właśnie to, jak świecisz, jak oświecasz też innym drogę.
Ja myślę, że najważniejsze jest to, na czym koncentrujemy swoją uwagę. I jeżeli są takie narzędzia, żeby poznać siebie dogłębnie i poczuć, jaki masz potencjał, jakie masz talenty, jakie słabości, nad którymi możesz pracować, to jest właśnie ta droga, żeby wzrastać, żeby jaśnieć. I wtedy to Twoje światło wewnętrzne oświeca i Twoją drogę, i drogę innych. I nie musisz, naprawdę, nie musisz innych instruować, pouczać, bo świecisz tym światłem i oni to widzą. Oni sami szukają. Jak to jest, że Ty tak żyjesz? Znam to z autopsji i każdy człowiek tak ma. Więc jakim światłem świecisz? Chcesz poznać to swoje prawdziwe wnętrze? Pierwszy krok to zatrzymaj się. Zatrzymaj się i odpuść sobie. I teraz na koniec jeszcze tego odcinka powiem Ci, że zawsze staramy się być jakieś, spełniać czyjeś oczekiwania, podołać wyzwaniom. Dajemy z siebie 100%. Ale mamy prawo też do tego, żeby być na mniej procent. I najważniejsze jest, żeby sobie zdawać sprawę z tego, że nie jest tak, że zawsze jesteśmy na high, na tej górze. Żeby sobie wybaczać to, że czasami jesteśmy też w połowie drogi albo na dole. Bo taki jest rytm życia. Góra, dół, biało, czarne, plus, minus, dzień, noc, słońce, księżyc i tak dalej. Kobieta, mężczyzna, yin, yang. <laughs> Jest dualność. I tak samo jak ty możesz myśleć o sobie w sposób negatywny, to równie dobrze możesz myśleć w sposób pozytywny. To ty decydujesz, czy wyślesz swojego krytyka na przykład na te Malediwy, tak? Więc dzisiaj postanów sama o swoim wyborze. I pomyśl coś dobrego. Tak, pomyśl coś dobrego, daj sobie ten prezent. A w kolejnym odcinku zapraszam Cię do tego, żebyś posłuchała, co biologia totalna, Recall Healing mówi o neurotycznym umyśle, o postrzeganiu siebie. Dziękuję, że zawitałaś do mojego świata. Do usłyszenia.
Jeśli ten odcinek poruszył coś w Tobie, daj mi znać. Napisz, jak Ty to czujesz. Podziel się swoim doświadczeniem albo pytaniem, które chciałabyś, żebym poruszyła w kolejnych odcinkach. Twój głos naprawdę ma znaczenie, bo każda z nas niesie w sobie cząstkę wspólnej mądrości. Zajrzyj też na moją stronę www.anetawychorska.pl. Tam znajdziesz więcej moich ścieżek, praktyk i słów, które mogą Cię wesprzeć na Twojej drodze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, Bogata Kobieto.